Dzień dobry, dzień dobry. Poniedziałek. Widzimy się w poniedziałek i zaczynamy nowy tydzień. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że wszystko widać, wszystko słychać i że ten tydzień zaczniemy spokojnie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. Dzisiaj wszyscy trąbią, mówią, że Blue Monday, że, że taki najbardziej depresyjny dzień w roku, tak? Różne tam historie chodzą, jak powstał, kto wymyślił, dlaczego tak nazwano ten dzień, że dzisiaj jest taki dzień. A ja mam taką refleksję po taką inną. Chcę Wam opowiedzieć o takiej rzeczywistości, w której bardzo mocno wychodzi to, jak, jak my potrzebujemy Boga w naszym życiu, jak bardzo potrzebujemy Jego od poniedziałku. A ja bym nawet powiedziała dla niektórych od niedzieli po południu. Ponieważ dzisiaj wszyscy się rozpisują, że jest taki poniedziałek i to, czy my chcemy, czy nie chcemy, to nas stymuluje do tego, żeby właśnie tak myśleć. To jakby powoduje, że my myślimy, że mamy gorszy dzień, no bo przecież jeżeli ktoś powiedział, że ten poniedziałek yy, jako jedyny dzień w roku, no to na pewno jest jakaś aura, jest coś pogodowo, coś ze słońcem, że różne rzeczy się dzieją, więc na pewno ma to wpływ na moje samopoczucie.
I chcę do Was powiedzieć, że naprawdę szatan czasami bardzo medialnych i bardzo prostych rzeczy wy, jakby wykorzystuje te bardzo medialne i bardzo proste rzeczy, żeby nas najzwyczajniej w świecie yy, przybić, przygnębić, wysterować, nastawić, yy, żeby te rzeczy się dla nas yy, bardzo negatywnie zaczęły dziać już od poniedziałku. Jest tak, że jak zaczynamy tydzień, tak potem ten tydzień idzie. Jeżeli słabo, nie sprężysz się, nie staniesz, to tak idzie. Potem cały tydzień tak w taki sposób rozlazły. I powiem Wam, że wczoraj zapytałam, czy to dzisiaj chyba zapytałam nawet jedną osobę o, o złe samopoczucie i ta osoba odpowiedziała mi, a że to pewno w związku z tym, że ym, jutro trzeba iść do pracy. To już cały, cały niedzielny, całe niedzielne popołudnie już jest złe, już nie mamy humoru, bo jest poniedziałek, bo się zaczyna, bo, bo musimy znowu coś zacząć robić, nie? Ym, Ja sobie, ja dokładnie pamiętam, jak w Polsce pracując jeszcze miałam takie, takie uczucie w sobie, że w niedzielę o szesnastej już dopadała mnie taka handra. Już ja nie miałam humoru, już nie podchodź do mnie bez kija. Yy, istnieje, istnieje Sonia. Yy, I miałam takie uczucie. I poniedziałki to są takie dni, niedzielę nawet po południu dla niektórych, w których my podejmujemy decyzję na to, że już cały tydzień będziemy się źle czuć. Yy, już niektórzy nawet w niedzielę po południu jakby podejm- muszą podjąć walkę ze sobą, żeby znowu wejść w te tryby pracy, żeby znowu wejść w te tryby, do których nas Pan Bóg zaprasza i, i bardzo chce, żebyśmy byli w tych trybach, bardzo chce, żebyśmy byli w tych, w pracy, dlatego że wie, że to nas trzyma prosto. Kiedy my pracujemy, nie odpuszczamy, że, że, że cały czas jesteśmy w tych trybach, dla, to, to powoduje, że my żyjemy. Dla niektórych, słuchajcie, dać wolny dzień od pracy, to oni popadają, a, a absolutnie popadają w jakąś y, taką y, depresję, popadają w złe myślenie i nawet jeżeli mają ten weekend na przykład wolny i muszą iść w poniedziałek do pracy, to niedziela już jest naprawdę w większości zmarnowana, bo jutro jest praca. Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że my y, nie kochamy jakby swojego życia, że my nie rozumiemy, że szczęściem nie jest nic nie robić, ale szczęściem jest robić. Szczęśliwymi nie są ludzie, którzy nic nie robią. Oni są właśnie Słuchajcie, oni są właśnie bardzo, bo coś mi tu wyskakuje, oni są co, bardzo nieszczęśliwi. Oni, oni muszą szukać różnych pocieszaczy yy, i właśnie tłumaczyć ludziom, że, że ciągłe wakacje są cudowne. Szczęśliwym człowiekiem jest ktoś, kto podejmuje misję i ją realizuje. Naprawdę. Nie wiem, czy mi uwierzycie, że jeżeli my mamy konkretny cel w życiu, to my go realizujemy. A czasami jest tak, że my już w niedzielę po południu jakby zakładamy, że nie chcemy, że nie damy rady, że nam się nie uda, że chyba jutro na pewno będę już chora, nie? Że jutro na pewno wstanę, coś nie czuję się dobrze, jutro na pewno będę chora, więc odpuszczam to, co podejmuję. Odpuszczam pracę, odpuszczam obowiązki, tak? I ta handra niedzielna zaczyna wpływać na poniedziałek, on się potem rozszerza na wtorek, tak? I my idziemy i zanim my się rozkręcimy w życiu, w pracy, w obowiązkach, w życiu z Bogiem, no to już i czwartek, tak? No i już czwartek. Nie wiem, czy wiecie, że to tak działa, że kiedy my nie jesteśmy nauczeni pewnych rzeczy i mamy się nauczyć, to nas nic, co wiąże się z obowiązkiem i z pracą, nie cieszy. Nic. Ponieważ my to, my to przyjmujemy jako, jako karę. A praca jest po to, żeby wielbić. Tydzień pracy i to wszystko, co się dzieje, jest po to, żeby wielbić Boga. Więc czy już z góry zakładasz, że jutro się będziesz źle czuć? Czy zakładasz, że to będzie taki dzień? Czy zakładasz, że właśnie ten poniedziałek to będzie ten nieszczęsny poniedziałek depresyjny? Czy zakładasz, tak? Czy rozumiesz, że takie mechanizmy się w tobie dzieją po to, żeby cię wyhamowywać? Po to, żebyś nie podejmował misji, nie rósł, nie rozwijał się, tylko usiadł, klapnął, żył tak, jak żyłeś do tej pory i, i nie chciał nic. I potem mamy taką pretensję do świata, do ludzi, że inni idą, coś się dzieje, są twórczy, dają radę, nie? A my nie. Tak, praca jest po to, żeby wielbić Boga, ponieważ w czasie uwielbienia i tylko uważajcie, tylko i wyłącznie w atmosferze uwielbienia przychodzą, słuchajcie, yy, zmiany w życiu człowieka. Bez tej atmosfery to się nie dzieje. I my potrzebujemy tej atmosfery, takiego, takich trybów, takiej pracy, yy, yy, pracy, która, która jest naszą codziennością, która jest misją, która daje nam bliskie bycie z Bogiem. Szczególnie wszystkie te rzeczy, słuchajcie, żeby, żeby, które nas przybliżają do Boga, więc to są jakieś, yy, jakieś szkoły, które my podejmujemy, seminaria, tyłem do ołtarza, spotkania indywidualne. To jest wszystko po to, żebyś rósł. I wszystko w tobie, szczególnie w niedzielę, będzie działo się w tak, żeby mówić, ojej, to chyba będzie ciężki tydzień, to może nie pójdę, już z góry założę, że, że nie pójdę, ojej, znowu coś jest do zrobienia, nie, to nie pójdę, bo to chyba też już dla mnie za dużo, tak? I my rezygnujemy.
Już my rezygnujemy, ponieważ my się tak naprawdę męczymy nieróbstwem. To, co człowieka najbardziej męczy, to jest nieróbstwo. To, co człowieka najbardziej zabija, to jest taki, taka cisza i bezsens życia. Tak? Ci, którzy mają misję, oni, oni osiągają najwięcej. Nawet jeżeli popatrzymy, poczytamy książki ludzi, którzy osiągnęli finansowo, wiecie, tak światowo sukces, to, to są ludzie, którzy po prostu pracują, którzy potrafią ułożyć plan swojego dnia i się go trzymać. Wiecie, że najtrudniejszą rzeczą jest zrobić sobie plan tygodnia i się go trzymać i zakładać, że, prze, yy, że chcę przełamywać pewne rzeczy w sobie, że nie chcę szukać usprawiedliwienia. No, bardzo często to tak widać po mamach, nie? Które zostają z dziećmi w domu i tak po prostu klapną, z miesiąca na miesiąc klapną, coraz mniej robią, nie? No bo mam dziecko, bo mam dziecko. Tak więc wszystko jest, wszystko jakby tak siada, siada, nie mam czasu, jest ciągłe za, zasłanianie się dzieckiem, tak? Zasłań, oho, i potem mija x lat, dzieci idą do szkoły, a my nie mamy siły żyć, tak? Nie, nie mamy w sobie jakiejś chęci, bo po, okazuje się to, że mamy dziecko, nie jest dla nas wystarczającą misją. Czy masz misję w swoim życiu? Czy masz plan? Czy się go trzymasz? Czy robisz wszystko, żeby o ten plan zawalczyć? Po co? Żeby on się dział. Ja zobaczyłam, że jak zrobiłam plan w moim życiu i robię, słuchajcie, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale robię o prawie sześćdziesiąt procent więcej niż robiłam wtedy, kiedy planu nie miałam. Czy rozumiesz, że, że tak samo jest w życiu z Panem Bogiem? Zobaczcie, jeżeli podejmujemy to, że trzymamy się pewnych zasad życia z Panem Bogiem, że budzisz się, modlisz się, czytasz Słowo Boże, jakby bierzesz udział w takiej czynnej relacji z Panem Bogiem, to nie ma mowy, żebyś klapł. Nie ma mowy, żebyś złapał doła. Nie ma mowy. To folgowanie sobie, to usprawiedliwianie i, i poddawanie się duchom tej niedzieli, ja bym powiedziała, że to jest właśnie duch popołudniowej niedzieli. Kiedy my zaczynamy już w popołudniu w niedzielę szukać takich znudów, czasami ze zmęczenia, czy nieróbstwem, czy takim um, niebyciem w tych trybach, niebyciem w, tym mis- w tej misji, my zaczynamy podejmować decyzje na cały tydzień, które nas usadzają, które powodują, że my, y, że my nie podejmujemy y, tych rzeczy, które są dla nas ważne, które nas budują, które nas trenują, które jakby budują w nas nawyki. Czy ty budujesz to? Czy podejmujesz takie wysiłki? Czy już wczoraj zaplanowałeś rzeczy, których nie będziesz robił? Ponieważ nie, ta depresja popołudniowo-niedzielna już cię dopadła. Ponieważ myślisz sobie, Jezu, muszę iść znowu do pracy, coś robić, nie? Prawda jest też taka, że my właśnie nie rozumiemy, że praca jest po to, żeby wielbić Boga, że miejsce, w którym jesteś, stan, w którym jesteś, to, co robisz te, w swojej firmie, cokolwiek robisz, jest to miejsce, do którego cię postawił Bóg, abyś stał w uwielbieniu.
Abyś stał tam w uwielbieniu. Więc dzisiaj nie poddajemy się depresji ani wczorajszej, niedzielno-popołudniowej, ani poniedziałkowej. Nie poddajemy się, idziemy dalej i chcemy żyć tym po prostu, co mamy zrobić. I podchodzimy z entuzjazmem do tego, że, że rozumiemy, że wszystko nas będzie obciągać, żebyśmy nie rośli. Wszystko będzie powodować, żebyśmy się nie rozwijali, ale żebyśmy byli tacy, yy, tacy wiecie, yy, żywi. Tacy, wiesz, i, i słuchajcie, tacy ludzie rzeczywiście coś osiągają w życiu, dla nich się coś dzieje. Inni, inni ludzie, którzy nie mają silnego, wieloletniego takiego nawyku, właśnie pracy, planowania, bycia cały czas w tych trybach, yy, być, bycia w takiej otwartości, to ci ludzie yy, nie osiągają nic w życiu. Więcej ja powiem, nie osiągają nic w życiu z Bogiem. Nie, jakby ciągle im się nie udaje, ciągle im nie idzie. Nie? I wczoraj też jedna osoba do mnie mówi, my w ogóle chcemy, chcemy, żeby nam potwierdzali inni ludzie, że my mamy być wyrozumiali do siebie. Ja wam powiem tak, nie bądź wyrozumiały do siebie, bądź wyrozumiały do innych. Do siebie stosuj Ewangelię, do innych, do innych bądź wyrozumiały. Do siebie nie bądź, bierz się, poprawiaj, staraj się, podejmuj, podejmuj wysiłki, walcz o siebie, tak? Jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli te rzeczy w twoim życiu się nie zadzieją, <clears throat> zostaniesz tam, gdzie jesteś. Nic się dla ciebie nie zmieni. Ludzie będą mieli cię dość, nie? Bliscy będą mieli cię dość. Yy, dlatego, że yy, no, nikt, nikt nie chce żyć z takimi opieszałymi marudami życiowymi. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo my jako chrześcijanie mamy być pełni życia i mamy być pełni radości, tak? Mamy być ludźmi, którzy podejmują, robią. Raz nam wychodzi lepiej, raz gorzej. <clears throat> Zawsze patrzymy na to, co możemy poprawić, ale się sprężamy, ale bierzemy się do pracy, więc mówimy nie dla niedzielno-popołudniowego, depresyjnego nastawienia do całego tygodnia. Mówimy nie wszystkim depresyjnym poniedziałkom. Mówimy nie tym, że ktokolwiek ogłasza nad nami, że dzisiaj jest najgorszy dzień w roku. Nie, to jest najlepszy dzień w roku. Wstałam, wielbię Boga, jestem z Nim i to jest y, dobry tydzień i Bóg chce wielkie rzeczy dla nas czynić w tym tygodniu. Chce potwierdzać zmiany, które wprowadza do mojego życia. Chcę potwierdzać zmiany, które wprowadza do mojego serca i mojego umysłu. I dzisiaj modlę się. Duchu Święty, proszę Cię, abyś przyszedł do mnie, abyś uczynił moje nogi silnymi, ażebym biegła za Tobą jak ta łania, jak jeleń, żebym się nie męczyła, żebym szyb- szybowała wysoko jak orzeł. Proszę Cię, Panie, za każdą osobę, która z nas ogląda. Niech nasza praca Ciebie wielbi, niech nasze obowiązki Ciebie wielbią, niech nasza praca nad sobą, nasze mm, Nasze chcenie tego rozwoju w swoim życiu. Niech to wszystko wielbi Ciebie, Panie. Niech to nie będzie obowiązkiem, ale będzie uwielbieniem Ciebie. I modlę się o to dla każdej osoby. Duchu Święty, przyjdź do każdego z nas. Przyjdź do każdej osoby i usuwaj te wszystkie zakłamane myśli. Chcemy wstawać wcześnie. Chcemy być przygotowani do każdego dnia. Chcemy być y, tymi, którzy nie poddają się opieszałości w życiu. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Więc do pracy, rodacy, do życia, do wielbienia, do niesienia Ewangelii, do tego, że wykonujemy to, co robimy najlepiej, jak potrafimy. Dużo sił Wam życzę na cały ten tydzień, sobie też. I co? Widzimy się. Widzimy się. Dobrego dnia, kochani. Pa, pa.